Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Keto Kuchni. A dzisiaj pokażę Wam, jak szybko zrobić pyszne keto spaghetti. W tym celu będziecie potrzebowali dwie małe cukinie. Małe mam tu na myśli z małym obwodem, żeby zmieściły się do keto maszynki do robienia makaronu. Jedna śmietana 30, 400-500 gramów mięsa mielonego, jak lubisz wołowe, wieprzowe lub wołowo-wieprzowe. Jedna średnia cebula, 200 gramów dowolnych grzybów, pieczarek, borowików, ja akurat mam borowiki, 100 gramów żółtego sera, ja proponuję cheddar, passata lub sos pomidorowy o niskiej zawartości węglowodanów. Do tego można dodać trochę pomidorów, ulubionych przypraw i opcjonalnie innych warzyw, na jakie masz ochotę. Najważniejsza rzecz, żeby przygotować sobie makaron z cukinii, to moi drodzy zdecydowanie takie oto urządzenie, taka spiralka do robienia makaronu. Moja żona kupiła to w Lidlu za kilka złotych. Są tam w środku trzy końcówki, dwie końcówki do robienia wąskich pasków, jedna końcówka do robienia pasków szerokich. No i jak widzicie, wygląda to tak, że tam za gruba cukinia wam nie wejdzie, więc lepiej kupować takie mniejsze lub średniej wielkości. No i przepuszczamy to przez tę spiralkę. Urządzenie wbrew pozorom, moi drodzy, jest bardzo, bardzo ostre, dlatego warto uważać na palce i trzeba użyć trochę siły, żeby to zadziałało, ale jak już zaskoczy, to wychodzi nam przepiękny, spiralkowy makaron, a środkiem tej końcówki wychodzi taki jakby rdzeń, taki trzpień z tej cukinii, który oczywiście można albo zjeść, albo wyrzucić, cokolwiek chcecie z nim zrobić, to można z nim zrobić. I takie właśnie cukinie takiej wielkości, jak wam pokazuję, pasują idealnie do tego urządzenia. Poza tym też plus posiadania takich małych cukinii jest taki, że z jednej cukinii jest idealna porcja dla jednej takiej osoby, dla dużego chłopa jak ja. Z dwóch cukinii zrobicie spokojnie obiad dla dwóch osób, z trzech takich cukinii zrobicie spokojnie obiad dla trzech osób. O, teraz widzicie, wychodzi taki glut z tego. Mój mały syn pomagał mi, cyk, oderwał to i daliśmy sobie tutaj elegancko radę. I widzicie, w ciągu dosłownie kilku sekund jest cała cukinia skrojona na makaron. Teraz to wrzucamy na rozgrzaną patelnię z oliwą, podsmażamy dosłownie kilka minut, żeby to było gotowe i można to zjeść z czymkolwiek chcecie. Ja tu jeszcze, jak widzicie, mam kawałek myśliwskiej kiełbasy z dzika, którą postanowiłem dodać do mojego spaghetti, żeby miała trochę więcej aromatu. Więc jeszcze podsumowując, co jest nam potrzebne w moim przepisie. No 3 cukinie, cebula, grzyby, jedna kiełbasa, mięso mielone, no i opcjonalnie, jeśli macie, syn pomocnik.
Myję
Co myjesz?
pomidory.
Bo robimy obiad, tak?
Tak.
Moi drodzy, tutaj sobie teraz siekamy, a ja Wam powiem, co robimy w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności wrzucamy na osobną patelnię mięso mielone, które smażymy. Na głównej patelni smażymy sobie już grzyby, bo grzyby, jak wiadomo, muszą się długo posmażyć. Potem, jak już mamy te grzyby ładnie usmażone i mięso mamy ładnie usmażone, wrzucamy wszystko na woka i wygląda to o właśnie tak następująco. Na woku smażymy wszystko razem, aż nam ładnie się wymiesza. W międzyczasie dodajemy całą śmietanę do tego wszystkiego, mieszamy porządnie, przyprawiamy solą, pieprzem, czosnkiem i na to dodajemy pasaty lub pasty lub koncentratu pomidorowego, co tam macie. Ważne, żeby miało mało węgli. To wszystko razem dusimy. Po kilku minutach trzymania tego wszystkiego razem dodajemy ostatni składnik, czyli nasz żółty potarty ser. No i przykrywamy jeszcze na kilka minut. Kilka minut na wolnym ogniu. No i gotowe. Życzę smacznego. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że będzie smakowało. Daj znać w komentarzu, czy zrobiłeś i czy Ci smakuje, a jeśli masz swój przepis lepszy na keto spaghetti, to chętnie o nim przeczytam również w komentarzu. Zostaw łapę w górę. Jeśli Ci się nie podobało, zostaw łapę w dół i napisz dlaczego. Zasubskrybuj kanał, jeśli podobają Ci się te treści. Podziel się nim z innymi. No i zapraszam do oglądania innych moich filmów. Smacznego!